Pff, nie słodziłem. Ale łeb. Ale siekiera. Witajcie w lesie. Dzisiaj przybyłem do lasu ze względu na to, że chciałbym dokończyć budowę. Chciałem dokończyć budowę tego obozu. I jednak z racji tego, że nie było mnie tutaj w zeszłym tygodniu i że byłem u znajomych i zapomniałem całkowicie przez to, bo gdyby to był okres tam tygodnia, to bym z pewnością pamiętał. Przyjechałem tutaj i nagle sobie zdałem sprawę, że nie posiadam plandeki ani żadnej folii, którą miałem kupić od razu na dach. I układając ten dach, miałem od razu przykryć go czymś, a przede wszystkim przed tym, aby on tutaj nam nie przeciekał w razie deszczu, ale też przed tym, żeby zrobić tutaj taki delikatny kamuflaż. Bo z tej pozycji, gdy siedzimy, To rosną tu krzaki, drzewa, gałęzie, trawsko różnego rodzaju, paprocie i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy tutaj niewidoczni. Jednak ten dach wystaje ponad tą trawę. No oczywiście nie chcę kamuflować się tutaj i ukrywać się, ale po prostu chciałbym, żeby on, bo te brzozy białe rzucają się z daleka w oczy, po prostu żeby to nie rzucało się w oczy z kilometra, aby każdy idąc, o, coś tam jest, przychodził. Także jakieś plandeka, czarna folia albo plandeka zielona lub ciemnozielona, lub nawet są takie w kamo, nawet chyba w Biedronce, z tego co się orientuję, to taką chcę zakupić, ale chcę ją przepleść między jedną belką pod spodem pod jedną, a zakładając na drugą, tak aby powstała fajna fala, aby to się jeszcze mieszało z tym drewnem i będzie to służyć jako dach. Ale nie mam tej folii i nie mam tej plandeki i teraz zastanawiam się, co zrobić, aby dzisiaj coś tu zrobić. Więc troszkę poukładałem tych żerdek. One oczywiście tutaj tak zostaną, nawet nie będę ich przywiązywał. Po pierwsze muszę wzmocnić jeszcze te dwa pałąki, które trzymają całą konstrukcję. Belkę poprzeczną, bo ona będzie utrzymywać bardzo duży ciężar, ale to już gdy będę miał folię. Jednak dzisiaj zajmę się po prostu ławką, która będzie tutaj pod spodem się znajdować. Dużo pracy, ale też dzisiaj coś dobrego do zjedzenia. Dostałem w zeszłym tygodniu właśnie od przyjaciela, od El Mio, który pod własnym namiotem wyhodował papryki, pomidory i tak dalej, i tak dalej. A papryki jest jalapeno i jalapenos, które dzisiaj dodam sobie do jedzenia. Będzie ostry gulasz ryżowy. Takie coś będzie. <laughs> Ostry gulasz ryżowy, ale jeszcze z dodatkami, które zobaczycie, co takiego dodam do tego gulaszu i ciekawe, czy mi się to w ogóle zmieści na patelni. Chyba za mało mam patelnię. No nic. Taką czapeczkę sobie sprawiłem, ale oczywiście to tylko jest czapka próbna dla mnie. Nie piszcie więc, żeby ją sprzedać. Ta czapka jest próbna. Będę robił inne.
Też dla siebie. <laughs> I nie tylko. Będzie parę rzeczy, parę gadżetów ogólnie, których sobie najpierw zrobię, a wtedy Wy zobaczycie i stwierdzicie, czy byście chcieli coś takiego, żeby na przykład coś takiego zrobić dla widzów. Oczywiście niewielkiej ilości, jeżeli coś, to małą ilość, poza tym drogo to wychodzi. Może uda mi się znaleźć firmę, która w większych ilościach po prostu zrobi to taniej, bo tutaj, gdzie robiłem tą czapkę, to większe ilości nie wpływają na obniżenie ceny. Tak więc czapka wyszła mi w sumie 50 zł, a no, w sumie z przesyłką. No, ale to jak na razie wszystko dla mnie. Jeszcze będzie inna czapka z daszkiem, innego w ogóle kroju, innego materiału, czapka zimowa, będzie komin, też wszystko z logiem Welcome to the Forest. I tyle. Piję sobie kawkę. Godzina w ogóle popołudniowa. Także piję sobie kawkę w popołudniu i biorę się za przygotowanie naszej ławki.
Zrobiło się ciemno i zerwał się silny, porywisty wiatr. Nie przeszkadza mi to tu w obozowaniu, cały dym na was leci na kamerę. Jak widzieliście, jedzenie na bogato, można powiedzieć, bo powiem wam tak. Ostatnio, gdy byłem właśnie u moich przyjaciół, śmiali się ze mnie, że nic nie gotuję na tych filmach, jakieś gotowce tylko żrę. Dzisiaj postanowiłem zrobić gulasz ryżowy na ostro. Jak będzie ostro, to bardzo się obawiam tego, ponieważ gdy już podczas przygotowywania tego posiłku para ulatująca z tej patelni drażniła mnie w oczy i w gardło. Także jest to mega ostre. Papryczka jalapeno i jalapenos myślę, że są bardzo mocne. I dwie takie wielkie do jednego gulaszu podejrzewam, że to będzie. Ja lubię ostre żarcie. Ale tu chyba przesadziłem. <laughs> Chciałem jeszcze sobie piri piri dorzucić, też bym ojej, ale ostre. No, wyszło ostre, jak ktoś lubi bardzo ostre, to mogę mu trochę podesłać. Ale jest obłędnie ostre. Ciemno się zrobiło, prawdopodobnie zaraz będzie padać. Ja spróbuję to zjeść, co nie?
I tak to zjem. Ale jest moc. Ja wiem, najgorsza rzecz teraz, jaką zrobię, to woda, ale nie mam nic innego. No jest smaczne, niesamowicie jest smaczne, tylko jest bardzo ostre. Ale będę jadł dalej. Zjem i jeżeli ta chmura nie zmieni się w huragan i powódź, to biorę się za dalszą część budowy ławki. Jakie to jest mocne.
Oficjalnie ten obóz chciałem zrobić w dwa odcinki, ale nie ma co się spieszyć. Można przychodzić, relaksować się pomału sobie coś tutaj budując. Czym ja dłużej to będę robił, tym więcej dla Was odcinków. No ale też nie przedłużając po prostu na ściemy, że a, przyszedł i posiedział i poszedł, ale jest odcinek. Nie, no chcę po prostu zrobić to jak należy. W kolejnym odcinku, w kolejnym razem, gdy tu będę, bo to nie znaczy, że to będzie kolejny odcinek. Może pójdę do chaty Wikinga, a może walnę gdzieś jakąś nockę. Nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem tylko tyle, że gdy pojawię się tutaj kolejny raz, zasłonię dach folią i obłożę już tym gałęziami i dołożę tych żerdzi. Dokończę także tą naszą ławkę, która jest naprawdę bardzo solidna, bardzo fajna. Jest wygodna, o, można sobie tu śmiało usiąść i jest ekstra. Faktycznie, gdy przyjdzie tu już dach, to ktoś wyższy, chociaż nie, no ja siedzę na końcu, ale ktoś usiądzie sobie w połowie tej ławki, to i tak nad głową ma dużą przestrzeń. Podczas deszczu, gdy będzie padać, jesteśmy w stanie się tutaj schować i sobie będziemy siedzieć. Deszcz może padać, a ja mogę tutaj siedzieć. Zasłonię jedną i drugą ścianę. Może to nie wszystko uda mi się zrobić w jednym odcinku, ale te rzeczy są na pewno jeszcze do zrobienia. Co jeszcze? W sumie to wszystko. Ja dojadam mój gulasz, bo jeszcze mi zostało. Ciężko, ciężko przechodzi to przez gardło, bo pali niesamowicie, ale jest mega smaczne. My widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, ale to nie wszystko, bo właśnie zapomniałem Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Co do poprzedniego odcinka, gdy w tamten weekend byłem u swoich przyjaciół. Oczywiście filmów i materiału miałem na jakieś 5 godzin filmu i mógłbym taki zrobić 5-godzinny z tego wypadu. Jednak zrobiłem wszystko w przyspieszonym tempie z muzyczką w tle, no bo jak to na spotkaniach rozmawialiśmy na różne tematy i poruszaliśmy różne rzeczy i no i jak to wśród ludzi rozmowy były wszelakie. Więc nie wszystko chciałem puszczać, o czym no gadamy czasem o głupotach, gadaliśmy, większość to były głupoty, w których sobie robiliśmy jakieś żarty. Tak jak żartem, w formie żartu ten wstęp z tą piosenką nagrał Broda, ale wyszło mu to świetnie. I w sumie ustaliliśmy, że ma fajny nagrać kawałek, coś w tym stylu.
Jako flagowy utwór kanału Welcome to the Forest. Może w wolnym czasie coś takiego zrobi, a wiem, że wiem, na co go stać, wiem, jaki ma talent, więc chłopak prawdopodobnie jak będzie mu się chciało, to takie coś zrobi, bo może mu będzie się chciało. No. Ale nie dopowiedziałem wszystkiego na tym filmie. Oczywiście bardzo dużo rzeczy tam było poruszonych, których też nie włączałem, nie dodałem do tego, bo nie były do końca nagrane, nie były w całości i nie było tam gdzieś mikrofon nie ściągał i w ogóle, i w ogóle. Ale na przykład szlakiem, którym szliśmy nad tą rzeką, nad rzeką Krąpiel, i powiem Wam szczerze, że jest to bardzo fajne miejsce, w szczególności z tego, że to jest czerwony szlak turystyczny. Lecz szlak, którym jeździł bardzo często gdzieś tam Czarnecki. O, taki nawet historyczny szlak można powiedzieć. Jednak on jest wrzucony w rejestr jako szlak czerwony i on ma chyba 100 coś kilometrów. I nawet kiedyś pewne małżeństwo, oczywiście opowiadali mi to znajomi, że oczywiście jakieś jedno małżeństwo przeszli cały ten szlak. Na pewno zajęło im to parę dni, to ładnych, ale przeszli cały ten szlak i myślę, żeby powtórzyć ten wyczyn, bo nie ma tam o tym szlaku nic, absolutnie praktycznie gdzieś tam w informacjach, w historii, w internecie. A szlak fajny, trasa ciekawa, piękna, rzeka, która jest na równinach tutaj szczecińskich, rzeka, która jest wpisana jako rzeka górska. Więc bardzo niespotykana wręcz, mógłbym powiedzieć, na tych terenach. Pomyślałem także, że chciałbym chciałbym dołączyć do tej właśnie pary, która pokonała ten szlak i może ja się wybiorę na kilkudniową wyprawę tym szlakiem. Jednak w tym miejscu, w tym odcinku drogi, którą my szliśmy nad tą rzeką, ta trasa, bo ona prowadzi tam od jakiejś miejscowości aż do gdzieś tam jakiejś miejscowości, bardzo duży odcinek, a w tym miejscu, gdzie my byliśmy, ona jest omijana. W większości nikt nie wie o tym, że tam ta trasa jest. A ona tam jest. I właśnie tą trasą, tą całą trasę chciałbym ten czerwony szlak przejść z plecaczkiem, nocować tam właśnie, gdzie się zatrzymam, tam się przenocować w lesie nad rzeką. Pięknie. Może na wiosnę udam się w taką podróż, w taką wyprawę, ale to plany. Zobaczymy, jak wyjdzie. Na dzisiaj wszystko. Żegnam się z Wami, pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. Na razie, cześć.